Z czym idziemy do wyborów? Idziemy z hasłem, że Unia Europejska musi być zniszczona. Znaczy nie tyle Unia, co idea, która stoi za Unią Europejską. Bo przecież jak była jeszcze Europejska Wspólnota Gospodarcza, to było zupełnie przyzwoicie się tam żyło. Potem przez Maastricht, Lizboński i Unia stała się nie do życia. Prawda? Teraz czekamy, bo nie da się zrobić polexitu teraz, nie da się zrobić referendum, bo go przegramy. Dlatego też trzeba poczekać na wynik wyborów. Być może w wyniku wyborów partie normalne, a nie lewicowe wygrają i wtedy obalimy to lewactwo, które jest w Unii. A jak nie, to to lewactwo będzie się dalej szerzyło i wtedy ludzie się będą coraz bardziej do tego zrażali i wtedy zrobimy referendum i będziemy mogli mówić o polexicie. Ale naszym celem jest, żeby zniszczyć Unię, bo chciałem przypomnieć, że Wielka Brytania wyszła z Unii i gospodarczo wyszła na tym dobrze, ale poza gospodarką to niestety jest fatalnie, jeszcze gorzej niż w Unii. Także jeżeli tej ideologii nie zniszczymy, to nic to nie da. Bo w Polsce też są siły równie złe jak te w Unii. Musimy zniszczyć tę lewicową ideologię. I to jest nasz cel.